Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Dzisiaj porozmawiamy o multikulti. Wiadomo, tutaj teraz w trakcie wyborów prezydenckich troszeczkę, troszeczkę nadziei takiej, że zatrzymamy ten pociąg multikulti, że, że w nas wstąpiło w każdym razie. Ale jak to będzie? Bo chciałbym się odnieść do słów, które wypowiedział Adam Bodnar jeszcze w marcu na spotkaniu European Lawyers in Lesbos, tak to się nazywa. Tutaj zapoznamy się z jego słowami, co nam szykują, bo jeszcze ten cały pakt migracyjny nie ruszył, ale prace cały czas idą, żebyśmy stali się takim fantastycznym państwem, takim wielokulturowym, a według właśnie pana Adama już takim państwem jesteśmy, dlatego tu nie ma co się opierać, Polacy, tu trzeba po prostu to przyjąć. I o tym dzisiaj porozmawiamy, więc zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, pomóżcie przełamać te właśnie logarytmy, logarytmy mediów społecznościowych typu YouTube i Facebook. No i tyle. A jak komentarze, to kulturka, żeby YouTube tego po prostu nie wywalał. O to bym bardzo prosił. To co? Lecimy, nie? Bo jest o czym pogadać. Więc tak. Szef Ministerstwa Sprawiedliwości. Polska stała się wielokulturowa, co wymaga zmian na gruncie prawnym, moi drodzy. I tu uważajcie, bo okazuje się, że no, z tego artykułu wynika, że będziecie musieli uważać, co mówicie. Ja też zresztą, szczególnie pewnie, bo nie lubię się gryźć w język akurat w tym temacie. Niektórym się to nie podoba, że to multikulti ruszam, ale tematy uważam ważne społecznie, trzeba jak najczęściej wywlekać na wierzch, mówić o tym, żeby ta nasza świadomość, co do nas idzie, się zmieniała, zwiększała, prawda? Więc tak, jak mówiłem, tutaj wymagane są zmiany na gruncie prawnym. Tak powiedział Adam Bodnar, który spotkał się z przedstawicielami European Lawyers in Lesbos. Podał też, że trwają, trwają intensywne prace nad wypracowaniem prawa, które ma przeciwdziałać, tak jest, przeciwdziałać mowie nienawiści wobec uchodźców oraz mniejszości. No jaka niespodzianka, no popatrz.
Przez ostatnie lata, cytat, przez ostatnie lata w Polsce zwiększyła się świadomość na temat potrzeb osób, które są ofiarami przemocy i tortur. Wyobraźcie sobie, Polska stała się krajem wielokulturowym, co wymaga zmian również na gruncie prawnym. Zaangażowanie polskich prawników i organizacji pozarządowych w obronę praw człowieka napawa optymizmem. Tak ocenił właśnie to wszystko pan Adam Bodnar, cytowany w informacji Biura Komunikacji i Promocji Ministerstwa Sprawiedliwości. Minister zaznaczył, że punktami zwrotnymi w zmianie podejścia do uchodźców w Polsce były wybuch kryzysu uchodźczego na granicy polsko-białoruskiej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oraz Rosji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim. Tematem tego spotkania z przedstawicielami European Lawyers in Lesbos, międzynarodowej, to jest międzynarodowa organizacja pozarządowa, która zapewnia, no czym się taka organizacja może zajmować? Oczywiście zapewnia uchodźcom bezpłatną i profesjonalną pomoc prawną. Tak, no tym się akurat zajmują. Odszkodowanka, inne takie rzeczy, legalizacja pobytu, takie tam pierdolety. Mm. Yy, tak, to było omawiane właśnie, właśnie te działania resortu w zakresie udzielania pomocy uchodźcom. Ponadto omawiano kwestię współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz obecną sytuację na granicy polsko-białoruskiej. Ostatnio, białoruskiej, ostatnio takie właśnie, tu warto by się było przyjrzeć, kto sponsoruje te wszystkie organizacje pozarządowe, prawda? No tam sznureczki zazwyczaj lecą wszystkie w to samo miejsce. Na spotkaniu pan Bodnar zwrócił uwagę na problem mowy nienawiści. To, że ja mówię teraz, że jestem przeciwny, że nie dla multikulti, że nie dla y, ośrodków integracji i inne takie tam rzeczy, to też prawdopodobnie jest mowa nienawiści, według oczywiście tych szaleńców. Y, tak, to problem właśnie mowy nienawiści, z którą zmagają się uchodźcy oraz mniejszości. Zaznaczył, że obecnie w resorcie trwają bardzo intensywne prace nad wypracowaniem, wypracowaniem skutecznych rozwiązań legislacyjnych w zakresie jej przeciwdziałania. Co to oznacza? Ano to oznacza nic innego, jak po prostu, że jeżeli to przyklepią, to ja nie będę w ten sposób mógł do was mówić. Bo wjedzie mi policja, czy tam inne służby do mnie, do chałupy, czy też do was, że napisaliście komentarz taki i taki, albo coś takiego. Bzdury? No nie są to bzdury, moi drodzy, ponieważ filmy, gdzie policja wchodzi już na przykład, bo ktoś napisał coś na Facebooku, to są w Anglii na przykład. Tego jest teraz bardzo dużo, więc przygotujcie się. Jeżeli to przyklepią, to mamy pogadane. Proste? Proste. Yy, tak. Bardzo niepokojącą tendencją jest także problem przeplatania się kryzysu uchodźczego z procederem handlu i przemytu, przemytu ludźmi. Resort zapewnił, że każda taka sprawa jest przez resort, przez resort gruntownie monitorowana. European Lawyers in, La, in Lesbos, którą prowa-, które prowadzi swoje biura w Atenach, Salonikach oraz Lesbos, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku działają również w Polsce. Oczywiście oferują kompleksową pomoc uchodźcom na granicy polsko-białoruskiej oraz osobom uciekającym przed wojną na Ukrainie. Tu jest wy, ale ja mówię na, bo tak należy. Resort przypomniał też, że Bodnar jako prokurator generalny nadzoruje śledztwa w sprawie nadużyć na granicy polsko-białoruskiej. Wiecie, o co tu chodzi? No to jest, jest to zespół tych prokuratorów, którzy za każde takie cofnięcia, inne takie rzeczy ogólnie dobierają się do dupy naszym żołnierzom. Za wszelkiego rodzaju jakieś tam nadużycia. Bardzo dużo jest właśnie takich zgłoszeń ze strony tych lewaków, którzy tam po prostu pomagają na tej, na tej, na tej, na tej granicy, czekają na tych uchodźców i tak naprawdę moim zdaniem sprowadzają niebezpieczeństwo na nasz kraj i naszych żołnierzy oczywiście. Gdyby ich tam nie było, ja wychodzę z założenia, że usunięcie tych wszystkich, którzy pomagają, martwią się oczywiście o los tych ludzi, ich usunięcie, tego całego lewactwa na granicy, e, rozwiązałoby cały ten problem, jeżeli chodzi o nielegalne przejścia i do naszego kraju. Proste? Proste. Niestety na obecną chwilę tak to wygląda. O tym często bardzo mówią żołnierze, że jakimś cudem ci ludzie dostają przepustki z ministerstwa właśnie. Dostają przepustki i dziennikarz jeden, drugi, piąty, dziesiąty nie może się tak swobodnie poruszać, jak oni swoimi pojazdami. Można? Można. O co tutaj chodzi? Możecie sobie sami dopowiedzieć. Ponadto w Ministerstwie Sprawiedliwości odbywają się też również spotkania i konsultacje z organizacjami niosącymi, uchodź- niosącymi uchodźcom pomoc humanitarną. O tym właśnie mówię, oni mogą wszędzie dojść. Należy podkreślić, że skuteczna pomoc takim osobom jest wyzwaniem międzynarodowym. Dążenie do zapewnienia uchodźcom bezpieczeństwa na terytorium Polski sprowadza się nie tylko do wprowadzenia krajowych rozwiązań prawnych, lecz także obejmuje ich wypracowanie na poziomie międzynarodowym. Dodano, przypominając, że przedstawiciele resortu sprawiedliwości uczestniczą w spotkaniach Zespołu do Spraw Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Ministerstwie Spraw Zagranicznych oraz odbywają konsultacje z przedstawicielami Departamentu Prawno-Traktatowego. No jestem ciekawy, jak wy to skomentujecie. E, właśnie takie podejście Adama Bodnara. Link oczywiście zamieszczam w komentarzu. Kurs na multikulti jak najbardziej obrany, to ma się dziać e, i tyle. I teraz jak to powiedzieć ludziom po takich zdarzeniach, jak to było teraz w Toruniu, prawda? Jak? Ja nie potrafię osobiście tego zrozumieć. Inna kultura, ogólnie, czy to jest z wschodu, czy z czarnego lądu, jak to się mówi, to nie jest nasza kultura. Ci ludzie się nie asymilują. Są oczywiście jednostki gdzieś tam, wiadomo, którzy są tutaj gdzieś tam od lat, ale i tak naprawdę e, większa ilość tych ludzi w Polsce szkodzi głównie im, bo będzie się ich wrzucało do jednego worka i nikt nie będzie patrzał z tymi wszystkimi oszołomami, potencjalnymi bandytami, bo tak będę nazywał osoby, które nielegalnie przekraczają granice już w momencie jej przekroczenia popełniają przestępstwo i jako przestępców należy ich traktować. To się odbije na tych ludziach, którzy są tutaj już od lat. Uchodziliśmy zawsze za, tak, za kraj, który nie sprzeciwiał się temu całemu multikulti, który był otwarty na inne religie, na inną kulturę, w rozsądnych ilościach oczywiście, ale szanowaliśmy to. Niestety niekontrolowany, niekontrolowany nabór takich ludzi, otworzenie granic dla tych ludzi, którzy nawet nie wiemy, kim jest, kim są, sprawi to, że będzie coraz więcej przestępstw, sytuacji takich jak w Toruniu. To jest dopiero początek, takie jest moje zdanie. A cierpiąc, cierpieć będą głównie ty, ci, którzy są tutaj już od lat. Zresztą niejednokrotnie właśnie ci ludzie, ci, którzy są tutaj, właśnie muzułmanie, czy jacyś, czy tutaj jest bardzo dużo przecież Turków w Polsce. Nawet oni sami mówią, że to jest szaleństwo. Szaleństwo. I takie wypowiedzi, piosenki, w, w, zobaczcie, Niemcy dają, Anglicy dają, chodzą, śpiewają, jaki to piękny jest nasz, nasz kraj i tak dalej. Są też filmy, które, gdzie nas przestrzegają, nie idźcie naszym kursem, a my w to idziemy. I tutaj myślę, teraz będzie zaprzysiężenie prezydenta, choć prawdopodobnie będą kombinować, żeby go nie zaprzysiężyć, ale nawet jeżeli wszystko pozostanie bez problemów, pójdziemy tym kursem, będzie zaprzysiężenie właśnie Nawrockiego, to jeżeli myślicie, że coś się zmieni, no to za dużo się nie zmieni. Nawrocki też będzie miał ograniczone pole manewru, a te oszołomy, bo takich nazywam, jeszcze przez dwa lata będą mogli robić co chcą, bo rządzą.
Tak? Nie będzie wcześniejszych wyborów, będzie dział się cyrk. Moim zdaniem, wolałbym się oczywiście mylić, żeby i, i nie chciałbym, żeby krew popłynęła po ulicach. Yy, zwróćcie uwagę na to, co się dzieje teraz w Irlandii. Podpalają domy uchodźców, leją ich na ulicach. Na szczęście <laughs> policja jest za swoimi obywatelami. Teraz przed nagraniem tego właśnie oglądałem jeden taki filmik, gdzie gościu latał, kopał samochody, dostał wpierdziel od Irlandczyka. Do tego potem jak ściągał swoje spodnie, już tam latał, przyjechała policja we czterech go na glebę skuli. Dziękuję bardzo, do widzenia. Tak to powinno wyglądać. Mówmy o tym wszystkim, nie bójmy się o tym mówić, póki możemy, bo jak wdrożą ten cały syf właśnie o mowie nienawiści, przyklepią to, no to pozamykają i mnie, i ciebie, i wszystkich, i zapanuje strach. Do następnych wyborów w każdym razie. Przez dwa lata jeszcze bardzo, bardzo dużo mogą zrobić. I to tyle. Link jest, przypominam, w, w opisie pod filmem. No i tyle. Wypuszczać materiał dalej, a jeżeli uważacie, że takie treści są ważne, że o tym trzeba rozmawiać, to jeżeli macie ochotę wesprzeć właśnie rozwijającą się redakcję A S Info, to zapraszam również jeszcze raz do opisu pod filmem, tam znajdziecie linki odnośnie wsparcia kanału. Możecie dołożyć się do samego rozwoju, do, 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 do powiedzmy sprzętu, czy też możecie po prostu mi i moim kolegom, koleżankom, którzy wspierają mój kanał, postawić wirtualną kawę poprzez portal Buy Coffee. No i tyle. Trzymajcie się, dbajcie o siebie, uważajcie. No i już powoli musimy się rozglądać, wracając gdzieś późno. Czy tego chcemy? Mi się wydaje, że nie za bardzo. Nie tak to powinno wyglądać. Nie gońmy za wszelką cenę tej Europy. Ja osobiście wolę być, żyć w tym kraju nazywanym przez wielu niestety oszołomów zaściankiem Europy. Ja się w tym zaścianku czuję dobrze, bezpiecznie i wolałbym, żeby tak zostało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Hej.